Cukierki jajka! No, są cukierki i jajka. O, widzę jedno jajko. Jajko. Jajko.
Nie, jednego nie biorę. Ej, Maciek, ty też zbierasz? No. Ale nie, nieprawda. Ja widziałem, oglądałem. Tam jest jedno jajko. Nie, ty tu robiłeś. Tylko się dałeś. Nie.
Uwaga, uwaga, prosimy o ciszę wszystkie dzieci, dzieciaki.
Halo!
Halo? Uwaga! Przedstawiamy zasady, kto chce brać udział, zapraszamy. I robi się teraz coraz ciszej, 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 ciszej. I uwaga, oddajemy głos pani Natalii.
Witamy serdecznie na drugiej edycji Kijskiego Zajączka. Wspaniale Was widzieć, uśmiechniętych, pełnych energii. To właśnie dla Was przygotowaliśmy dzisiejsze atrakcje, a zapewniam, będzie się działo. Zanim zaczniemy wspólną zabawę, proszę o zabranie głosu pana wójta.
Drogie dzieciaki, bardzo serdecznie się cieszę, że przyszliście, przyszliście tutaj dzisiaj do nas na tereny Kasztelanii. Mam nadzieję, że będziecie się fajnie bawić. Na pewno dla nikogo z Was nie zabraknie nagród. I co, widząc, że frekwencja z roku na rok jest coraz większa, już w tym momencie obiecuję Wam, że za rok na pewno tą formułę rozbudujemy i spędzimy razem jeszcze więcej czasu przed świętami, aby dobrze się bawić i szukać kijskiego króliczka. Także wszystkim życzę powodzenia. Pamięt-, stop, jeszcze nigdzie nie zaczynamy szukać jajek. Pamiętajcie o tym, że wszyscy startujemy od zera. Najważniejsza jest dobra zabawa i liczy się fair play.
A teraz jeszcze kilka słów o tym, co Was dziś czeka i jakie zasady są wspólnej zabawy. W tym roku zajączek wyjątkowo się postarał i ukrył mnóstwo przeróżnych słodyczy. Są to między innymi zajączki, jajeczka czekoladowe, ale także cukierki i lizaki. Należy się rozglądać po całych terenach, bo są ukryte dosłownie wszędzie. Do znalezienia są również kolorowe pisanki i dodatkowo zajączek przygotował ekstra zadania. Aby wykonać zadanie, z- należy znaleźć trzy małe ozdoby, podejść do pani z koszyczkiem i poprosić o zadanie, wtedy otrzymacie jedną dużą nagrodę. Czas przeznaczony na wspólną zabawę to około pół godziny. Mam nadzieję, że w tym czasie uda Wam się znaleźć wszystkie słodycze ukryte przed, e, przez zajączka. Po odnalezieniu wracamy tutaj pod scenę, gdzie będziemy liczyć punkty. Życzę powodzenia.
I teraz, drogie dzieciaki, halo, halo! Halo, halo! Drogie dzieci! Chcę wam powiedzieć, gdzie są ukryte jajka! Dobra, to bawcie się dobrze!
Się taki znajdziemy i
Widzisz wszystko?
Daj no, kochanie, się otworzę. Daj no.
Matko, jak dużo znalazłeś. A ty pochwal się. A, super. Dużo? Dużo.
Wybierz sobie jakiś numer.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć,
dziesięć. Zrób dziesięć skoków w przód.
Do przodu musisz tak, no.
Hop. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i zawracamy. Sześć,
siedem,
osiem,
dziewięć, dziesięć.
Brawo! Zaliczone. I zajączek dla ciebie.
Superowo. Dobra, to oddajemy?
Tak, tak. Dziękuję.
Chodź, Zuzieńka, idziemy szukać dalej.
Idziemy na pół.
Ale
Dobry.
I a teraz poprosimy numerek od jednego do dziesięciu. Nie. Wybierz sobie jakąś cyferkę od jednego do dziesięciu. Pięć, cztery, trzy, pięć. Proszę bardzo. Czyli Zuzanka podskoczy na prawej nodze dziesięć razy, tak? Tak.
Daj rączkę.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Brawo! I zajączek na
To nie mamy.
Proszę. To brykaj za to.
Chodź, idziemy jeszcze pochodzimy.
Czy też macie trzy figureczki? Nie, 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 o figureczki takie yy, karteczki na yy, wierzchołeczkach.
Znaczy zajączki.
Jak będą trzy, to wtedy jest zadanie do wykonania i zajączek za to.
Dwie kurki zaczynają znosić świeże jajeczka! Uwaga!
Dobrze, już wybierz sobie cyferkę od jednego do dziesięciu.
Pani, pani, pani nie widzi, jak pani patrzy. Teraz oczko. Oczko puść. A buziaczka wyślesz?
Pięknie!
Piona. Piona.
Piąteczka jest! Super!
Super. Masz. Masz.
Ej, patrz.
I mamy małe
Do jednego koszyka i
Może dla bezpieczeństwa niech zejdą wszyscy. Pomalutku wszyscy schodzimy.
Halo, halo, pierwsze miejsce, uwaga. Czy jest z nami jeszcze Kamil?
Kamil Kielich?
A jaki Kamil?
Kielich.
Kielich.
O, tak.
Brawo dla Kamila. Maja Nastalska jest? Maja?
Idzie.
Zapraszamy, Maja.
Zróbcie
Wielkie brawa dla Mai. Maja. Majeczka. Emilka, odejdź na bok, bo pa- mama chce zrobić Mai zdjęcie. Kochani, obróć się z prezentami. Mama chce zrobić jeszcze...
Jeszcze z kurczakiem.
O, proszę bardzo. Dzięki. I mamy Mikołaja. Jakiego Mikołaja? Robota. Mamy Mikołaja? Idzie Mikołaj. Brawa dla Mikołaja. Proszę, kochani. Z bratem może, chodź z bratem. Wielkie brawa, Mikołaj.
Brawo!
Mama robi zdjęcie, Mikołaj. Do mamy się proszę obrócić. I uwaga, wszyscy uczestnicy, zaraz tutaj panie zejdą pięterko niżej. Każdy częstuje się jedną nagrodą. Zapraszamy panie.
Albo czekolada, albo taki prezencik. Uwaga, schodzę pomalutku.
Ja
Pomalutku, pomalutku.
Uwaga, kto już wziął, proszę odejść na bok. Biorą podwójne rzeczy. Uwaga.
Inna zaraz przychodzi. Czekoladę czy noc? No to tak, za kolejkę. Po jednym. Jak nie miałeś, to bierzemy. Nie bierzemy. Nie, to niech sama przyjdzie.
Nie może, musi sama.
Po jednym i uciekamy.
Ja nie biorę.
Jedną.
Czekoladę. A miałeś już czy nie? Drugą masz?
Tak, spróbuj bierz, bierz, możesz wziąć.
Proszę, proszę, dla dzieci.
Dla chłopaków chyba. A, a mam nagrodę.
Tu pani czekoladkę jeszcze nie. Nie byli. Nie.